Witam w kolejnej części Zagrajmy w Diablo. Musiałem sobie zrobić na chwilkę pauzę, ponieważ zachciało mi się siusiu. I w ogóle byłem sobie coś zjeść. Tak mi w brzuchu burczało. Teraz się powoli zaczyna trawić, zaraz mi będzie pewnie niedobrze, bo jadłem jak świnia. Byle szybko, jak najszybciej, żeby wrócić do Diablo. Bo już się nie mogłem doczekać kolejnej rozgrywki. To jadź, panowie i panie. Co robimy? Idziemy sobie z Kyle powoli i zbliżamy się do sanktuarium Diablo. Nic na razie nie jest w stanie nas zatrzymać. Kayla, krótki łuk bojowy z miejscami na klejnot. Ja pierdziu. Nie damy im przejść przez ten mostek. Ładuj ich, ładuj! Dobra, czekaj Kayla chwilę. Sprawdzimy ten łuczek. Co to w ogóle jest za zabaweczka? No, sprawdzimy na pewno. Do miasta szybko. Innego wyjścia nie ma. No ja, co ja zrobię z tymi kamieniami? Mam sobie problemy, nie? No nic z nimi nie zrobię, ponieważ. Dobra, na razie powsadzamy je wszystkie. O, ale żem dorobił. Powsadzamy je wszystkie do skrzyneczki, a później się będziemy zastanawiać, co z nimi zrobić. Nawet nie czekamy na nic, tylko wracamy. Z powrotem do... Co ja to w ogóle robię? Wracamy z powrotem do... Tutaj właśnie. Miejsce na klejnot 1. Kurczę, no słaby jest. 6,14. A jakie twój zadaje obrażenia, Kejluchna? Pokaż nam jego tutaj. 4,14. 6,14. Zwiększone obrażenia do maksymalnych obrażeń. Skuteczności ataku. Dodaje 2,35 obrażeń od błyskawic. Miejsce na klejnot 1. Pięść zamętu. A, niespecjalnie jest lepszy. Niespecjalnie jest lepszy. Wywalamy go. Znaczy będzie tam różnica, ale będzie zbyt mała, żeby się w ogóle szczypać. Idziemy dalej, Kyle. Może znajdziemy coś lepszego. Później. Też będziesz zadowolona, zobaczysz. Głowa do góry. Okej, idziemy tutaj tobie teraz. Kapliczka zdrowia. Świetnie. Ale oczy biją od tej żółtej lawy. Gdzie teraz? Teraz tam. Kolejni. Zdjąć! Oła, o kolejny łuk Hela. Niskiej jakości łuk bojowy. No, ale on cię tu nie urządza, to musisz mieć coś większego. Dobra. Wkraczasz do sanktuarium chaosu. Widzicie, tak to się nazywa. Odnajdź Diablo w jego sanktuarium.
A więc zaczęło się. No piękne ma to sanktuarium. Pięknie się urządziłeś, kolego, tutaj. I tutaj może się zdarzyć, panowie i panie, że będę ginął właśnie. Sam się będę pokonywał. No i duszki. Zdychać. Zdychać. Chodźcie, chodźcie tu. O, właśnie, Kelly się wami zajmie. Zdychać tu. Ja pierdziu, ale ich tu jest. Zdychać. Zdychać. O, pięknie. Co te duchy robią? Kayla. Kayla, jesteś? Patrz, co się dzieje. Mogę ich szarży? Aż nie mogę. Przez ścianę, nie da się. Trudno. Dobra, miałem sprawdzić, nic nie wziąłem. No i dobrze. Większa mikstura leczenia weź. Przyda się. Zdychaj. Zdychać. Zwój portalu weźmiemy i weźmiemy buteleczkę many, ale tylko i wyłącznie po to, żeby się jej napić. Dobra. Piążki bierzemy. Wziąłby sobie ten Diablo posprzątał tutaj w tym sanktuarium. Straszny burdel ma. Straszny niechluj z niego. Wyjechać. Wyjechaj. O, z identyfikacji przyda się, przyda, jak będziemy unikaty po Diablosie identyfikować. Dobra, jak na razie idzie nam całkiem, całkiem. Padają jak muchy. Zdychaj. O kurczę, ale ich tam jest. No oho, już to rzucił, już to rzucił. Chodź, Kela. O, no i oczywiście złapał mnie. Kozik. A pierdziu. A to też jest fajna muzyczka. Taka strasznie klimatyczna. Dobra, przebijamy się dalej. Teraz przejdziemy tutaj sobie, na tą stronę. Skryteczka. A tu się jeszcze schowałeś. Zdychaj. Dziadu. Dobra. Idziemy dalej. Teraz tą stroną. Raz, dwa, trzy. Kurczę, znowu to rzucił na mnie. Jakże mi to minie, Kayla. No. Ja mam jakiegoś miks. Nie mam żadnych takich miksów, które mogłyby mi pomóc. Sam sobie, dobra. Jestem gotowy.
Ładować ich. Ładować! Swój identyfikacji. O, Kayla dostała poziom. No i subcio dupcio. 95 wywal to. Nic nie warte będzie. Parę tam tysiaków góra. To jest za mało. Zdychaj. Zdychaj, zdychaj. Jeszcze jakiś się tu pojawi. <laughs> Widzieliście, jak się ciała obróciły? Zrobią się jeszcze raz tak? Nie, niestety już nie. Takie rzeczy się zdarzają tylko w Diablo. Euro. Dobra. Następni. Next. Oho. Poznaję to miejsce. Tu się właśnie pojawi pan Diablo. Raz, dwa. Kurczę. Ja pierdziu, znowu mi to zrobili. Ucieczka, ucieczka, ucieczka! Tu, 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 tu. Czuję się jak w Top Gunie. Ucieczka przed rakietą. Dobra, mikstura mamy. Nie wiem, po co mi ona, ale weźmiemy. Okej. Chodź, to ja cię zabiję. W imię czego? W imię zasad skurwy. Tu, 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 pi, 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 pi. Zdychaj. Kayla. Ja pierdziu. Ała! No nie mają litości dla nas. Ale padają. Trzeba przyznać, że padają. Całkiem dobrze nam to idzie. To będzie gdzieś pieczęć pewnie zaraz, tak? Ja pierdzielę. O, tu jest bozior, Kayla! Champion. Zdychaj. Jeden champion nie żyje. Drugi champion nie żyje. Trzeci champion nie żyje. Duszek. O! Mikstura leczenia, koncerz, koncerz, koncerz.
Jestem przeciążony.
Czym jesteś przeciążony? Maną. Maną, której nie potrzebujemy, ale już mamy na maksa. Zwoje. Tutaj mamy na maksa. Tutaj nic nie było. Ale mi fajnie idzie doświadczenie. No, coś z tego będzie. Kayla, ty tak tam dropiesz malutkimi kroczkami. Tędy musimy iść. Widzisz, że tu już przejście dalej. Okej, idziemy tam. A, zdychaj. Zdychaj, zdychaj, zdychaj. O kurczę, przeżył.
Kayla, dostałeś, widzę, strzała. Zostawić tę Kaylę w spokoju. A nie mnie nie drażnijcie. Ciekaw jestem, Kayla, ile wytrzymasz z Diablo. Ale mnie nos będzie jak zwykle przy nagrywaniu zresztą. O kurczę, aż go odrzuciło. Dobra, tu będzie pieczęć, a tam gdzieś, jak się otwiera pieczęcie, jak pamiętam, to zawsze się pojawia mnóstwo przeciwników. Ale wybijemy ich wszystkich. O, są nawet dwie pieczęcie. Dobra, Kejluchna, jesteś gotowa? No to otwieramy. No właśnie, tak myślałem. Tak myślałem właśnie. Ja pierdziu, oni to... Zdychać! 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 Ja pierdziu. Nie mam many, nie mam many. Jak nie mam many... Dobra. Nie mam many, to cię będę ładował po staroświecku. Dałeś radę? O, Kayla da radę, lepiej sobie... Chodź tu, nie uciekaj, dziadu. Teraz zapłacisz za wszystkie krzywdy. Ja to wziąłem jakieś... Wyrzuć to w pindol. Dobra. Mikstury leczenia mam na maksa. Spisa, zwój miejskiego portalu, zwój identyfikacji. Nic z tego tu nie potrzebuję. Dobra, to tyle w tym odcinku. Zapraszam na kolejną część, w której wiecie co zrobimy. Otworzymy sobie tą pieczęć tutaj. Kayla, chodź tu. Będziemy otwierać pieczęć. I w ogóle będzie fajnie. Dobra, trzymajcie się. Na razie, cześć.